Witam wszystkich w kolejnych WOT Newsach, z tej strony Kasia, czyli damski głos wytypowany przez Mikuta podczas długiego i jakże żmudnego castingu. Z całego serca liczę, że mnie polubicie i na stałe będę współgospodarzem programu WoT FunPage News. Tyle słów wstępu. Zaczynamy!
Zanim Kasia Was oczaruje swoim głosem, ja powiem kilka słów o programie. Zaczynamy od kanałów YouTube, tym razem Sauron na pierwszy ogień, potem idziemy z konkursami, a tych sporo na YouTubie. Następnie kilka słów o bardzo fajnej inicjatywie Mark jeden Tank, czyli czołgi w skali mikro oraz oferty specjalne jak co tydzień. Zapraszam do oglądania.
Nasz serwis zaczynamy jak zwykle od polecenia któregoś z wielu kanałów YouTube, których tematyka jest powiązana z World of Tanks. Tym razem nasz wybór padł na kanał Saur zero sto, który ma już sporą widownię. Mimo iż ów kanał nie jest poświęcony stricte WOT, możecie na nim znaleźć wiele ciekawych produkcji związanych właśnie z World of Tanks. Jedną z najbardziej ciekawych jest na pewno seria Wasze zajebiste bitwy, w których autor pokazuje wielce wyróżniające się bitwy innych graczy, na przykład z dużymi obrażeniami czy wieloma zdobytymi fragami. Prócz filmów poświęconych WOT na kanale Saurona znajdziecie pełno produkcji powiązanych z innymi grami, tak więc nie tylko fani World of Tanks powinni tam zajrzeć. Na stronie domin kropka com, a także na kanałach YouTube innych youtuberów takich jak Dead lub Yarifari, można zobaczyć pierwsze, subiektywne opinie o nowo wypuszczonej karciance pod logiem World of Tanks. World of Tanks Rush, bo o niej tu mowa, to nowa propozycja dla fanów gier karcianych. Do dyspozycji mamy ponad dwieście kart, wśród nich karty pojazdów, zdarzeń i tym podobne oraz miły dla graczy bonus, jednorazowy kod, dzięki któremu w grze online otrzymają Panzerkampfwagen B dwa siedemset czterdzieści F. Co do samej rozgrywki, to gracze obejmują dowództwo nad oddziałem czołgów, artylerii i różnymi oddziałami wsparcia, prowadząc je do boju, broniąc swojej bazy przed atakami nieprzyjaciela i wzywając posiłki. Pluton czołgów formuje się spośród czterech nacji, wybierając odpowiednie pojazdy spośród setek dostępnych tak, by to wybrany przez gracza oddział jak najlepiej sprawdził się w ogniu walki. Za zwycięstwa i wypełnienie misji gracze otrzymują medale. Ten gracz, który zdobędzie owych medali jak najwięcej, wygrywa. Ogólnie gra prezentuje się bardzo ciekawie i okazale. WoT Rush na pewno zapewni sporo dobrej rozrywki nie tylko weteranom gry komputerowej, ale także ludziom nieznającym gry od Wargaming.
Tydzień temu polecaliśmy kanał mister Omen. Niestety w dniu publikacji naszych newsów autor kanału dodał bardzo ważną informację, więc czujemy się zobowiązani o niej wspomnieć w osobnym temacie. Kanał Omena obchodzi jubileusz i z tego powodu prowadzący postanowił zorganizować rocznicowy konkurs. Mówimy o tym, gdyż nagrody, które chce rozdać Omen, są naprawdę warte zachodu. Pierwsze miejsce zostanie nagrodzone World of Tanks Razer DeathAdder Gaming Mouse, a więc myszką do gry firmy Razer stworzoną specjalnie dla World of Tanks. Prócz myszki do wygrania są cenne maty pod gryzonie, kody na czołgi oraz złoto. A co należy zrobić? W skrócie należy zdobyć jak największą liczbę bazowych punktów doświadczenia. Bonusy z misji i tak dalej nie są brane pod uwagę. Oczywiście, żeby nie było za łatwo. Omen wprowadził kilka ograniczeń. Konkurs trwa do dwudziestego drugiego czerwca dwa tysiące czternastego włącznie, czyli do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. Szczegóły oczywiście dostępne w filmiku na kanale Omena, odnośnik do niego oczywiście w opisie naszego filmu. My życzymy Wam wysokich wygranych, a Omenowi kolejnej wiosny na koncie. Jak jesteśmy przy temacie konkursu, warto wspomnieć także o ciekawostce zorganizowanej przez Deda i jego kanał Dead Cold Mania. Otóż Dead również celebruje swój mały jubileusz – tysiąc widzów. W związku z tym autor kanału organizuje małe zmagania o nazwie Ubij Pomidora. Waszym zadaniem jest załatwienie w bitwach losowych jak największej ilości graczy z klanu Deda, atak zabójczych pomidorów, w skrócie A Z P. Do wygrania jest ładna sumka złota, bo aż pięć tysięcy. Koniec zmagań przypada na koniec wakacji, a więc na trzydziestego pierwszego sierpnia. Wszelkie szczegóły możecie znaleźć w odpowiednim filmie na kanale Dead Cold Mania. Dedowi życzymy kolejnych tysiąca subskrypcji, a Wam powodzenia w ubijaniu pomidorów. Na stronie World of Tanks kropka E U możecie znaleźć interesujący wywiad z bardzo ciekawym człowiekiem, Markiem Spencerem. Kim jest ów tajemniczy jegomość? Otóż Mark jest właścicielem firmy Mark One Tank, która zajmuje się budową, o dziwo, czołgów. Nie jest to jednak zwykła produkcja gigantów ze stali, a ich zmniejszonych modeli. Firma Marka tworzy modele czołgów głównie w skali jeden do sześciu, ale są oczywiście dostępne także inne, które są jednak w pełni jezdne. Oczywiście właściciele takich modeli mogą zapomnieć o oddawaniu strzałów, gdyż ich działa nie są do tego przystosowane. Wargaming przeprowadziło ze Spencerem krótki, ale bardzo treściwy wywiad. Możemy się z niego dowiedzieć, skąd Mark czerpie inspirację, jak produkuje swoje modele i skąd zainteresowanie samym modelarstwem militarnym. Oczywiście zainteresowani mogą sobie sprawdzić taki model w najmniejszej i najtańszej wersji. Wystarczy mieć w portfelu wolne około, bagatela, dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Ktoś chętny? <laughs>
Jako że piękny kobiecy głos rozpoczął te newsy, ja swoim charchotem męskim spróbuję je zakończyć. Zaczynamy od misji specjalnych nazwanych misje plutonów klanowych, w której główny nacisk jest właśnie kładziony na plutony dwu- i trzyosobowe. Event się rozpoczyna czerwca jedenastego, kończy pierwszego lipca. Jest podzielony na dwie części: Braterstwo Broni część pierwsza i Braterstwo Broni część druga. Część pierwsza y, polega na tym, żeby grając w plutonie zniszczyć łącznie przynajmniej sześć wrogich pojazdów w jednej bitwie. Y, tylko bitwy losowe, tylko poziom piąty i wyżej. Oczywiście tylko plutony i wszyscy członkowie plutonu muszą należeć do tego samego klanu. Y, nagroda plus dwadzieścia procent punktów doświadczenia za, za bitwę dla każdego członka klanu. Druga część tej misji to już jest, y, grając w plutonie, zniszczyć łącznie przynajmniej dziesięć wrogich pojazdów. Y, wymagania takie same, czyli bitwy losowe powyżej piątego tieru pojazdy, tylko plutony i członkowie plutonu muszą być z tego samego klanu. Podwójne doświadczenie za bitwę dla każdego członka plutonu jest nagrodą za tą część. Mam nadzieję, że Wam się przyda, ponieważ co dwóch albo nawet co trzech to nie jeden. Kolejny typ misji jest związany z eventem, o którym już trąbiliśmy w WoT Newsach. Misje futbolowe, bo tak się nazywają, będą dotyczyły oczywiście gry w piłkę nożną za pomocą czołgów. Event trwa od dwunastego czerwca od godziny siódmej dziesięć do czternastego lipca do godziny siódmej, czyli tyle, ile trwają normalne mistrzostwa w piłkę nożną. Do zdobycia będzie specjalny medal oraz będziemy mogli zrobić trzy podmisje, które nam dadzą za to punkty doświadczenia, ale zaczniemy od początku. Najpierw pierwsza misyjka, mini misja, maraton zwycięstw. Wygraj swój pierwszy mecz futbolowy. Oczywiście musimy grać tylko czołgiem T sześćdziesiąt dwa A Sportem i tylko raz na konto. Otrzymamy specjalny medal Piłkarz dwa tysiące czternaście. Ten medal jest o tyle specjalny, specjalny, że każda wygrana będzie pokazywana właśnie na tym medaliku. Malutka cyferka będzie w jego rogu. Im więcej bitew wygramy, tym ta cyfra będzie wyższa. Oczywiście przegrane będą nam odejmowały po jednym punkcie, ale nigdy nie będzie tak, że ten medal nam zniknie albo będzie minusowa wartość. Zawsze możemy wyjść tylko na zero. Kolejna misja Maraton Zwycięstw, część druga. Wygraj łącznie pięćdziesiąt meczów futbolowych. To jest spora ilość, ale damy radę. Oczywiście gramy tylko sportem, T sześćdziesiąt dwa A Sport i tylko raz na konto zdobywamy ulepszony system naprowadzania. Maraton Zwycięstw, część trzecia. Weźcie udział w meczu, tylko T sześćdziesiąt dwa A Sport, to są wymagania. Nagroda pięćset punktów doświadczenia. Taka sama nagroda jest przy Maratonie Zwycięstw, część czwarta. Wygraj mecz, oczywiście grając T sześćdziesiąt dwa A Sport. Misje się wyglądają bardzo ciekawie. Jest taki event pokroju Karla, który był ostatnio na e, Prima Aprilis. Mam nadzieję, że się przyjmie i ludzie się będą dobrze bardzo bawić podczas gry w piłkę nożną za pomocą czołgów.
I na koniec oczywiście oferta specjalna, która będzie obowiązywała na najbliższy weekend, tym razem pod kryptonimem Wszystko czego potrzebujesz to czołgi. Tytuł chyba mówi sam za siebie, na czym to będzie polegało. Zaczynamy od godziny siódmej dziesięć czternastego czerwca, kończymy siedemnastego czerwca o godzinie siódmej. Główny kąsek tej promocji, podwójne doświadczenie dla załogi w każdej bitwie, więc można sobie podszkolić załogantów e, praktycznie przez cały weekendzik, plus trzydzieści procent zniżki na wszystkie standardowe czołgi lekkie, średnie i ciężkie szóstego i siódmego tieru. E, dlaczego akurat te? A tu, tu się właśnie wiąże e, misje, które Wargaming dla nas przygotowało. Jest, w sumie są cztery, a dokładnie dwie, która jest, która jest podzielona na trzy części, plus jedna końcówka. Misja się nazywa Strzelać bez rozkazu, część pierwsza. Zadajcie łącznie trzy tysiące punktów uszkodzeń podczas dowolnej liczby bitew, e, grając tylko czołgami średnimi szóstego i siódmego tieru, czyli te zniżki, co mamy na górze, służą właśnie, żeby zrobić tą misyjkę. Tylko bitwy losowe, drużynowe, historyczne, trzy razy dziennie i jeden raz kosztuje nas to dwadzieścia pięć, a raczej zarobimy dwadzieścia pięć tysięcy kredytów, czyli łatwo policzyć sobie, że za pierwszą część można zdobyć siedemdziesiąt pięć tysięcy kredytów, część druga strzelać bez rozkazu. Zadajcie łącznie trzy i pół tysiąca punktów uszkodzeń podczas dowolnej liczby bitew, tym razem tylko czołgi ciężkie wchodzą w grę szóstego i siódmego tieru. Yy, rodzaje bitew takie same jak poprzednio, trzy razy dziennie, czyli znowu siedemdziesiąt pięć tysięcy yy, może paść naszym łupem. Część trzecia, wykryjcie trzy wrogie pojazdy w jednej bitwie i przetrwajcie tą bitwę. Tutaj akurat wchodzą w wkład czołgi lekkie szóstego, siódmego tieru. Bitwy rodzaje takie same jak powyżej, trzy razy dziennie, czyli trzy razy dwadzieścia pięć tysięcy, czyli siedemdziesiąt pięć tysięcy może wpaść nam do kieszeni. I na końce, na koniec wzorowe wykonanie. Ukończcie każdą z misji strzelać bez rozkazu przynajmniej raz. E, oczywiście to jest tylko raz na konto, sto tysięcy kredytów dodatkowo jeszcze zarobimy. W sumie na tych misjach można zarobić trzysta dwadzieścia pięć tysięcy kredytów, plus oczywiście do-, doświadczenia dla załogi, które możemy ekspić przez cały weekendzik. No, myślę, że oferta jest nawet ciekawa. W połączeniu z poprzednimi jeszcze ofertami można się sobie troszkę tutaj sporo zarobić. Mam nadzieję, że Wam się uda. Ja się już żegnam w imieniu swoim i Kasi. Życzę Wam miłego weekendu i pewnie się słyszymy za tydzień. Trzymajcie się. Cześć.